Spójrzmy na podpunkt E. Tutaj także zacznijmy od wyznaczenia dziedziny. Zatem x plus 4 musi być różne od 0, x odjąć 4 także, no i jeszcze x kwadrat odjąć 16. Tutaj przeniesiemy czwórkę na prawą stronę, tutaj przeniesiemy minus 4, tutaj przeniesiemy 16. No i co podniesione do kwadratu da nam 16, to będzie oczywiście 4 oraz minus 4. No i mamy dziedzinę, czyli dziedzina to zbiór liczb rzeczywistych z wyłączeniem minus czwórki oraz czwórki. Tutaj, jeżeli spojrzymy sobie na ten ostatni mianownik, mamy wzór skróconego mnożenia i to będzie ten wzór. A kwadrat odjąć b kwadrat, czyli możemy to sobie zapisać jako a odjąć b razy a dodać b. Zatem, ponieważ nasze a kwadrat to będzie x kwadrat, a b kwadrat 16, no to oznacza, że a to x, b wynosi 4. X do kwadratu x kwadrat, 4 do kwadratu 16. Czyli tak, przepiszmy sobie te dwa pierwsze ułamki. Dodać 3 przez x odjąć 4, no a tutaj w liczniku zostawmy 14, a w mianowniku zapiszemy sobie x odjąć 4 razy x dodać 4. No i teraz przez to musimy pomnożyć. No to zauważmy, że to będzie najbardziej skomplikowany mianownik, czyli to sobie przepiszmy. No i jednocześnie x plus 4 już się zawiera tutaj w tym iloczynie, x odjąć 4 także, czyli będziemy mnożyli właśnie przez to, co zapisałam już tutaj. Zatem, jeżeli pierwszy wyraz pomnożymy sobie przez taki iloczyn, to to x plus 4 nam się skróci, zostanie nam tylko x odjąć 4, czyli 2 mnożymy przez x odjąć 4. Mamy plus 3, x odjąć 4 nam się skróci, czyli pomnożymy trójkę przez x plus 4, a tutaj nam pozostanie po prostu 14, no bo skróci nam się ładnie ten cały mianownik. No wykonujemy mnożenie, czyli 2 razy x to 2x, 2 razy minus 4 to minus 8, 3 razy x to 3x, 3 razy 4 12. Może zapiszmy już odjąć 14 równa się 0. Redukujemy wyrazy podobne. 2x plus 3x to 5x, minus 8 plus 12 to 4, 4 odjąć 14 to minus 10. No i minus 10 przeniosę na prawą stronę, a następnie obie strony tego równania podzielę przez 5, czyli x wynosi 2. No i spójrzmy na dziedzinę.
Z dziedziny wykluczyliśmy minus 4 oraz 4, czyli oczywiście dwójka należy do dziedziny, czyli to będzie nasze rozwiązanie. No i spójrzmy na ten podpunkt f. Na początek dziedzina, czyli x plus 2 musi być różne od 0, x kwadrat odjąć 4 również, no i jeszcze 2x. Tutaj wystarczy obustronnie podzielić przez 2 i widać, że x musi być różny od 0. Tutaj przeniosę minus czwórkę na prawą stronę. No i co podniesione do kwadratu da nam 4? Są dwie możliwości, minus oraz plus 2. Natomiast tutaj przeniosę dwójkę na stronę prawą, czyli x musi być różne od minus dwójki. Zatem dziedzina to zbiór liczb rzeczywistych z wykluczeniem minus dwójki, 0 oraz dwójki. No i możemy przejść do rozwiązywania. Czyli tutaj zauważcie, że mamy wzór skróconego mnożenia i to będzie dokładnie ten sam wzór, który mamy tutaj. Czyli tym razem nasze a kwadrat to x kwadrat, zatem a to będzie x, natomiast b kwadrat to będzie 4, zatem b musi być równe 2, no bo 2 do kwadratu da nam 4. Czyli zapiszmy sobie w troszkę innej postaci ten mianownik środkowy, czyli 3 przez x plus 2, dodać 12 i to, co mamy tutaj, to będzie x odjąć 2 razy x dodać 2. No i jeszcze dodać 1 przez 2x równa się 0. Przez to musimy pomnożyć. No ten mianownik na pewno jest najbardziej skomplikowany, czyli zapiszmy sobie x odjąć 2 razy x plus 2. No i spójrzmy, tu mamy w mianowniku x plus 2, ale to już tutaj w iloczynie się zawiera. Tu mamy 2x. Tego nie ma, czyli musimy sobie dopisać. No i przez to będziemy wykonywali mnożenie. Może tą część sobie zmaszmy, bo to już nam nie będzie potrzebne, a troszkę więcej miejsca potrzebujemy. No i jeżeli wykonujemy mnożenie tego pierwszego wyrazu, no to tak, trójkę, czyli nasz licznik przepiszemy. X plus 2 nam się skróci, czyli pomnożymy sobie trójkę przez 2x razy x odjąć 2. Możemy nawet tak sobie zapisać. Dodać 12. Tu mamy x odjąć 2 razy x plus 2, czyli musimy pomnożyć przez 2x. No i dodać 1 razy. Mamy 2x, czyli to nam się skróci, czyli mnożymy przez x odjąć 2 razy x plus 2, a to jest tak naprawdę x kwadrat odjąć 4 równa się 0, no bo to x odjąć 2 razy x plus 2 to był ten mianownik, który tutaj się znajdował. No i mnożymy. 3 razy 2x to 6x, 6x razy x to 6x kwadrat, 6x razy minus 2 to minus 12x, plus 24x, plus x kwadrat, no i odjąć 4.
Redukujemy wyrazy podobne. 6x kwadrat plus x kwadrat to 7x kwadrat, minus 12 plus 24 to 12x, no i odjąć 4 równa się 0. No i tutaj musimy wykorzystać deltę. Zatem a wynosi 7, b 12, a c to minus 4. Delta to b kwadrat, odjąć 4ac, czyli b kwadrat to 12 do kwadratu, czyli 144, odjąć 4 razy a i razy c, czyli mamy 144, na pewno dodać 4 razy 7, 28, 28 razy 4 to 112, czyli otrzymamy 256, no i pierwiastek z 256 wynosi 16. No to skoro delta jest dodatnia, mamy x1, czyli minus b odjąć pierwiastek z delty przez 2a. No to minus b to będzie minus 12, odjąć 16, 2 razy a to 2 razy 7, czyli 14. Mamy minus 28 czternastych, czyli minus 2. Natomiast x2 to minus b dodać pierwiastek z delty przez 2a, czyli x2 to będzie minus 12 dodać 16 przez 14, czyli tutaj mamy 4 czternaste. Możemy sobie skrócić przez 2, no i otrzymamy 2 siódme. Oczywiście patrzymy na dziedzinę. Z dziedziny wykluczyliśmy minus 2, 0 oraz 2. Patrzymy, czyli minus dwójka nie należy do dziedziny, a to oznacza, że to równanie ma tylko jedno rozwiązanie, 2 siódme.